Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie już po tytule, przychodzę do Was z book haulem, bo od ostatniego book haulu uzbierało mi się trochę książek, zresztą zaraz je szybko policzę i powiem Wam, ile ich jest dokładnie. Przybyło do mnie dwadzieścia pięć książek. Em, trochę dużo, jak na to, że ja teraz bardzo mało czytam. Znaczy luty był dosyć dobry, ale marzec już tak średnio. Yy, ale tak, nie przedłuża-, nie przedłużając, zaczynajmy. Niektóre z tych książek już przeczytałam, niektóre jeszcze czekają. Yy, no jednak większość jeszcze czeka na swoją kolej. Yy, ale tak, zacznijmy tutaj od brzegu. Mam tutaj kubkę, taką <laughs> kubkę, yy, książek używanych. Yy, I pierwszą tutaj na samej górze mam książkę Listy do Utraconej. Yy, Jest to książka, którą dostałam od mojej cioci, można powiedzieć, bo ona już ją przeczytała, a ja powiedziałam, że bardzo chciałabym ją przeczytać i ona stwierdziła, że jej już jest na półce niepotrzebna i że mi ją da. Także ja już nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam, bo no, słyszałam dosyć dużo dobrego o tej książce. Nie wiem o niej za dużo, bo jak wiecie, ja nie czytam zazwyczaj opisów z tyłu, yy, także za dużo o niej nie wiem, ale na pewno będę ją czytała. Dalej mam książkę, którą dorwałam w lumpeksie. Yy, Kupiłam ją chyba za pięć złotych. Jest w trochę takim stanie, wiecie, no widać używanym. Ma połamany grzbiet, ma trochę tutaj strony, yy, no i brudne, i wiecie, też powyginane, jak to się nazywa, okładkę ma też powyginaną, ale ja stwierdziłam, że wezmę ją. Jest to yy, thriller kryminalny po angielsku. Jest to Talking to the Dead yy, Harry'ego Binghama. Nie wiem nic, nie słyszałam nigdy o tej książce, ale jak zobaczyłam, że jest za tyle, yy, wiecie, że za tak małą kwotę, to stwierdziłam, że czemu nie, może kiedyś sięgnę po coś, może kiedyś będę miała ochotę na jakiś thriller po angielsku, zobaczymy. Dalej mam książkę, którą kupiłam sobie w antykwariacie, jak byłam w Łodzi. Jest to książka, którą mogliście już zresztą widzieć na Instagramie, jeżeli mnie tam obserwujecie, a jeżeli nie, to bardzo Was tam serdecznie zapraszam. Jest to książka Promyczek. O tej książce również słyszałam bardzo, bardzo, bardzo dużo dobrego i ja ją mam na naprawdę bliskim T B R-ze, chociaż jest to no trochę grubasek, bo ma prawie sześćset stron, ale mnie to nie przeraża, bo chcę już po prostu poznać tę historię. No, chcę wiedzieć, o czym wszyscy mówią, także ja na pewno będę się za nią też niedługo zabierać, jak zresztą za wszystkie te książki.
Dalej mam jedną książkę z Vinted, z wymiany. Wymieniłam się właśnie z jedną dziewczyną, już nie pamiętam w sumie na co, ale ja wzięłam sobie od niej piątą falę, bo ja oglądałam film, nie wiedząc w ogóle, że jest książka wtedy jeszcze, ale jak kiedyś będę miała ochotę na właśnie taką, wiecie, fantastykę, coś takiego, to na pewno sobie ją przeczytam. Słyszałam tylko, że kolejne tomy są bardzo trudno dostępne, no ale zobaczymy, czy ten pierwszy mi się spodoba. Jeżeli tak, to będę szukała, a jeżeli nie, no to nie będą mi one do niczego potrzebne. I ostatnią książkę mam z takiego regału, bo byłam w szkole u mnie i właśnie tam jest taki regał, że można coś zostawić, można sobie coś wziąć do przeczytania i tak dalej. I ja wzięłam sobie ekspozycję Remigiusza Mroza. Jest to pierwszy tom trylogii z komisarzem Forstem. Ja z Mrozem się dosyć lubię. Teraz jestem w trakcie czytania Chyłki i bo robię sobie reread, tak jakby co. Mm. Także tej też jestem bardzo ciekawa, ale myślę, że najpierw skończę sobie po prostu Chyłkę, o ile kiedykolwiek to nastąpi, bo pan Mróz pisze w zawrotnie szybkim tempie i nie wiem, czy ja kiedykolwiek będę na bieżąco z tą serią, ale tak. Mam tutaj kolejną jego książkę, którą też pewnie kiedyś przeczytam. Dalej mam dwie książki, które kupiłam sobie sama w Biedronce, bo ja na początku lutego miałam imieniny, wcześniej miałam urodziny i stwierdziłam, że zrobię sobie taki prezent, bo czemu nie? I kupiłam dwie książki. Mam tutaj Zjazd Absolwentów Musso. Ja od tego autora jeszcze nic nie czytałam. Autora chyba, tak? Tak. <laughs> Od tego autora jeszcze nic nie czytałam. A ten thriller, bo to chyba jest thriller, mnie dosyć zainteresował, także stwierdziłam, że czemu nie spróbować. Na pewno jak będę miała ochotę na jakiś thriller, to po niego, thriller, to po niego sięgnę, bo on ma troszkę ponad trzysta stron, także wydaje mi się, że szybko, yy, szybko mi pójdzie. Jeszcze patrzę, czy to jest... Tak, thriller. Dobrze, thriller. Dalej mam... Dalej mam książkę od Olgi Tokarczuk, jest to Czuły narrator. Ja od tej autorki jeszcze nic nie czytałam i nie wiem za bardzo od czego zacząć, ale że była ta książka i była akurat promocja, że druga książka minus pięćdziesiąt procent, to dlatego też sobie ją wzięłam. Ja na swojej półce mam już Biegunów, ale wydaje mi się, że Bieguni to nie jest dobra książka na początek z tą autorką. Jeżeli orientujecie się od czego, wiecie, od czego powinnam zacząć, to dajcie mi znać w komentarzu, bo ja chciałabym właśnie zacząć czytać coś od Tokarczuk, ale jednak nie wiem od czego zacząć. Dalej mam tutaj taki stosik dosyć spory książek.
bo aż tyle, które kupiłam sobie na księgarni Da Da Da. I tam są takie mega promocje, że są książki dosłownie za siedem złotych, za dwa złote nawet niecałe, jedną tutaj kupiłam. Pierwsze zamówienie zrobiłam, nie wiem, jakiś czas temu już. Jakiś czas temu, no jakiś czas temu, bo to drugie jest, no tak z dwa tygodnie temu, dwa tygodnie temu do mnie przyszły te książki, te mi przyszły trochę wcześniej. Ale tak, tych jeszcze nie czytałam, ale no na pewno kiedyś sięgnę. Mam tutaj moją Jane Eyre, ponieważ ja moją Lady Jane już czytałam i wtedy mi się podobała, a że ta była też, no wiecie, za siedem coś, siedem osiem złotych maksymalnie, to stwierdziłam, że wezmę. Nie wiem, kiedy się za nią zabiorę, no ale za tak małe pieniądze stwierdziłam, że na pewno wezmę. Jeżeli nie przeczytam, no to najwyżej odsprzedam dalej. Dalej mam książkę, z której najbardziej się cieszyłam z tego zamówienia, bo jest to książka Na ostrym ogniu, którą polecała na pewno Kombuk, Książkowy Freak też ją czytała, nie wiem kto jeszcze. No ale ja bardzo, bardzo nie mogę się doczekać tej lektury i gdyby nie to, że mam teraz kilka książek od wydawnictw, to pewnie za nią zabrałabym się w pierwszej kolejności. No ta książka jest nie dość, że ślicznie wydana tutaj, tu ma jeszcze tak ślicznie w środku. To jeszcze ponoć jest bardzo, ale to bardzo taka, wiecie, przyjemna do czytania, że takie ciepło z niej bije, także mam nadzieję, że to właśnie z niej dostanę. Dalej mam tutaj książkę, którą polecała Zuza z kanału Książkomanka. Będziecie mieli link do jej kanału w opisie. I jest to książka Lepsza niż ja, Louise O'Neill, czyli tej samej autorki, która napisała Pod taflą. Pod taflą podobało mi się tak pół na pół. Mam nadzieję, że Lepsza niż ja przemówi do mnie bardziej, że trafi do mnie bardziej, także no zobaczymy, też na pewno kiedyś <laughs> będę czytała. I ostatnią książką z tego pierwszego zamówienia jest Kręg, bo też było za osiem złotych chyba. I patronką tej książki jest między innymi zaczytana Kerida, także no to też do mnie przemówiło, żeby ją kupić. Ona jest nie, nie jest pisana tak normalnie, wiecie, jak książka, tylko ma bardziej takie, nie wiem, wiersze czy coś takiego, więc na pewno bardzo szybko się ją czyta. Ale słyszałam, że temat nie jest zbyt łatwy, także no zobaczymy. I już drugie y, zamówienie było robione specjalnie dla jednej autorki, bo dla Kasie West. Mam tutaj trzy książki tej autorki, bo ja na, na koniec lutego przeczytałam Blisko Ciebie, właśnie Kasie West, i no była to taka dosyć przyjemna młodzieżówka, więc stwierdziłam, że zamówię sobie więcej książek od tej autorki, a że te były za siedem złotych każda, no to stwierdziłam, że czemu by nie wziąć ich wszystkich. I mam tutaj po kolei tak: Słuchaj swojego serca, Przeznaczenie i pierwszy pocałunek oraz Szczęście w miłości. I no na pewno jak będę miała ochotę na właśnie jakąś taką lekką młodzieżówkę, to sięgnę po któryś z tych tytułów.
I książką dokładnie za złoty dziewięćdziesiąt dwa jest książka Dzikie Serca. Ją dorzuciłam, no bo była za niecałe dwa złote. A ja od Susan Young czytałam kiedyś książkę, ale nie pamiętam jak ona, jaki ona miała tytuł. Nie, nie przypomnę sobie totalnie na pewno. Ale to jest cieniutka książeczka, także też jak będę miała ochotę na coś luźniejszego, to na pewno po nią sięgnę. I w tym zamówieniu znalazła się, znalazły się również puzzle, które już ułożyłam. I znalazła się jedna książka dla mojej mamy, to zaraz w sumie też mogę Wam pokazać, bo mam ją akurat u siebie na półce i jest to Stulecie winnych notes kulinarny, bo moja mama czytała wszystkie książki i ogląda też teraz serial, a tutaj są, wiecie, takie podstawowe niektóre przepisy. No ja nie oglądałam tego jeszcze, ani nie czytałam, więc nie wiem, czy te przepisy y, tam są w tej, w tych, w tych, tych, w tych książkach, czy w tym serialu, ale stwierdziłam, że zrobię mamie, tak, mamie taki mały prezent i że zamówię jej właśnie tę książkę. I dalej mam już stos książek od wydawnictw. Jest ich też całkiem sporo. Część z nich, tak jak mówię, przeczytałam już. No, nie część, bo tylko dwie, <laughs> także dosyć słabo mi idzie. Ale pierwszą tutaj na samej górze mam książkę Niewidzialne życie Addie LaRue. Z tą książką jest reading vlog na moim kanale, także serdecznie Was na niego zapraszam. Ja tutaj jedynie powiem, że jestem w tej książce zakochana i ja na pewno o Adi nie zapomnę. Jeżeli ktoś czytał, to wie, o co mi chodzi. No ja cały czas myślę o tej książce, naprawdę cały czas wracam do tych bohaterów i wracam do tej historii, bo no jakoś tak mam wrażenie, że to jest taka trochę moja książka. No nie wiem, ja bardzo, bardzo wszystkim ją polecam i no mam nadzieję, że przeczytacie. Jeżeli czytaliście, to dajcie znać, czy Wam również się tam tak bardzo podobała i ona będzie się tutaj tak odznaczać, bo ma niebieskie brzegi. Dalej, żeby tak w miarę w kolejności iść, mam tutaj książkę od wydawnictwa Marginesy. Jest to książka tej samej autorki, co napisała Tatuażystę z Auschwitz. Ja Tatuażystę z Auschwitz czytałam, ale trochę się zawiodłam. Ostatnio zaczęłam też słuchać w audiobooku opowieść z Cilki, ale przerwałam w trzydziestu procentach. Niedługo mam zamiar kontynuować. A to jest pierwszy reportaż właśnie tej autorki. Też właśnie tutaj przewija się tę, tę postać Lalego właśnie z Tatuażysty z Auschwitz, także no na pewno będę czytała. Nie wiem, kiedy to ma swoją premierę, chyba jakoś w czerwcu dopiero, albo w kwietniu jakoś, nie wiem, ale na pewno to przeczytam. Jak chciałabym najpierw po prostu przesłuchać Podróż Cilki, zanim zabiorę się za ten tytuł.
Dalej z książek, które już przeczytałam, mam, mam tutaj w sumie kilka książek od tego wydawnictwa. Jest to wydawnictwo W A B i mam tutaj Zabójczą przyjaźń. Ja ją skończyłam stosunkowo niedawno. Jest to thriller. No i mi się bardzo podobał. Znaczy bardzo. Przez pierwszą część nie mogłam się totalnie wgryźć w tę historię i tak czytałam, wiecie, bo musiałam. Yy, a dalej, no dalej już mnie wciągło i byłam zaintrygowana tym, co się tutaj działo i byłam ciekawa, jak to się wszystko zakończy. I szczerze, nie domyśliłam się zakończenia, w sensie miałam kilku tam potencjalnych, wiecie, tutaj jest morderstwo i miałam tam kilku potencjalnych yy, no, zabójców, ale żaden z tych moich faworytów nie okazał się prawdziwym mordercą, także no i koniec końców ta książka no, podobała mi się, będę o niej mówiła więcej na pewno we wrap-upie, bo zamierzam nagrać wrap-up luty, marzec, tak łącznie na koniec marca, także mam nadzieję, że mi to po prostu wyjdzie. Dalej od tego wydawnictwa mam też książkę, która już miała swoją premierę chyba dziesiątego marca, tak mi się wydaje, i jest to tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery George'a Orwella. Jest to nowy przekład i nowe wydanie właśnie roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Tutaj mamy właśnie nowy przekład i przełożyła Dorota Konowrocka-Sawa, także ja też na pewno będę czytała. Wydaje mi się, że o tej książce słyszał każdy, bo jest ona dosyć popularna, tym bardziej teraz, gdy dzieje się to, co się dzieje w naszym kraju. Także ja jestem mega ciekawa tej historii i mam nadzieję, że też niedługo się za nią zabiorę. Chciałabym jeszcze przed maturą ją przeczytać. No, zobaczymy, czy uda mi się to zrobić. I kolejne dwie książki też od wydawnictwa W A B. Mam tutaj Rozmowy z przyjaciółki Sally Rooney, czyli to jest ta autorka, która napisała Normalnych ludzi. Tę książkę dostałam, bo po prostu wydawnictwu zostały jakieś egzemplarze i napisali do mnie, czy nie chciałabym przygarnąć tej książki. Ona miała swoją premierę dwudziestego czwartego lutego, także już no, miesiąc temu prawie. Ja chciałam spróbować yy, przeczytać coś od tej autorki, bo o Normalnych ludziach słyszałam takie dosyć, no z jednej strony ludziom się bardzo podobała, a z drugiej w ogóle im się nie podobała, także ja bym chciała poznać swoją opinię. Yy, I właśnie nie wiem, czy zacznę od normalnych przyja- od rozmów z przyjaciółmi, czy od normalnych ludzi, ale cieszę się, że mam ją na swojej półce. I drugą książką, znaczy ostatnią książką już od tego wydawnictwa jest yy, Trzydziestka od Tomasza Żaka. Jest to jego debiut i ta książka ma swoją premierę dwudziestego czwartego marca, także jakoś na dniach, bo ja nawet nie wiem, który dzisiaj jest, jak ja to nagrywam, dwudziesty pierwszy chyba, coś takiego. To jest kryminał albo też thriller. Nie wiem, ale ja ostatnio mam ochotę właśnie na coś takiego też, także będę na pewno niedługo ją czytała.
Dalej mam dwie książki od wydawnictwa Winidia i mam tutaj Ten sabat i mam tutaj Ten sabat nie upadnie i ona już miała też swoją premierę, a ja teraz aktualnie robię reread Te wiedźmy nie płoną i nagrywam z tym reading vloga, także z tą książką będzie na pewno reading vlog z moją opinią o niej, oczywiście taką niespoilerową do pierwszego tomu. No jestem bardzo ciekawa, bo Te wiedźmy nie płoną za pierwszym razem nie do końca mi się podobały. Teraz jak czytam za drugim razem, jestem już w połowie, to podobają mi się trochę bardziej, nie wiem, od czego to zależy. No ale zobaczymy, będę czytała na pewno te też, no już bardzo niedługo. I kolejną książką od tego wydawnictwa jest Nowość, która jeszcze chyba nie miała nawet swojej premiery, albo ma też jakoś na dniach. Jest to książka Tkając świt o, od Elizabeth Lim. I ja o tej książce też słyszałam od kilku osób, które czytały ją w oryginalne, bo oryginalny tytuł to Spin the Dawn, czyli no taki dosyć y, popularny, czyli no taki dosyć popularny tytuł, który gdzieś tam się zawsze przewijał u kogoś na kanale. Jest to fantastyka, także zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się spodoba, bo ja bym chciała wrócić do czytania właśnie fantastyki, także no zobaczymy. A ta książka ma czterysta dwadzieścia stron, także wydaje mi się taka idealna na pierwszy tom yy, właśnie fantastyki. I mamy tutaj też już kontynuację zapowiedzianą, czyli tka, yy, Tkając świt to jest to, a kontynuacja to będzie Snując zmierzch, także no zobaczymy, czy ta dylogia mi się spodoba, bo tutaj widzę, że jest to dylogia, także no jestem bardzo ciekawa. I mam tutaj już ostatnie dwie książki. Jedna to jest książka od wydawnictwa Otwartego Sen o Okapi. I ja o tej książce słyszałam już od Lekturianki na Instagramie jej. Także ja też jestem bardzo ciekawa, bo <laughs> chciałabym też spróbować czytać trochę więcej literatury takiej pięknej, bo chyba to się do tego zalicza. Chciałabym trochę mniej czytać już tych młodzieżówek, a sięgać po bardziej, wiecie, takie dorosłe <laughs> tytuły. Także mam nadzieję, że ta mi się spodoba i też już nie mogę się jej doczekać, no jak w większości tych książek naprawdę. I ostatnią książką jest Zagubiona Księżniczka, czyli trzeci tom Księżniczki Incognito. Ja Księżniczkę Incognito oraz Księżniczka debiutuje przeczytałam i pierwszy tom mi się podobał, ale tak nie do końca. Drugi mi się podobał o wiele bardziej niż pierwszy i mam nadzieję, że trzeci mnie nie zawiedzie, tym bardziej, że jest najcieńszy z tych wszystkich książek. No ale już wiem, że to nie ostatni tom, bo na Instagramie Wam pisałam, że to jest ostatni, a jednak nie, bo już na Instagramie właśnie Coninglin jest tak jakby taki, taka zapowiedź czwartej części, ale właśnie po angielsku. No także zobaczymy, co tutaj dostanę.
I tak, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Tych książek no trochę jest sporo i trochę przeraża mnie ich ilość, ale ja uwielbiam kolekcjonować książki i uwielbiam je po prostu mieć i wiecie, dotykać. No i po prostu mieć je ze sobą, także ja nie żałuję tych zakupów i bardzo dziękuję też wszystkim wydawnictwom, które zechciały mi wysłać swoje nowości. Dajcie mi znać, ile Wy książek kupiliście tak w ostatnich dwóch miesiącach, bo jestem też ciekawa, jak powiększyły się Wasze biblioteczki. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dajcie mi znać, czy ten film Wam się podobał i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!